Cześć, witajcie w kolejnym odcinku na moim kanale. W dzisiejszym odcinku chciałbym wam pokazać, jak zrobić zanętę wędkarską. Po pierwsze, należy chleb wsypać do wody. Wystarczy go trochę rozmoczyć. Ja tu sobie wziąłem zwykły chleb. Gdy chleb nam się już rozmoknie, odlewamy wodę. Dobra, woda odlana. Teraz trzeba wycisnąć wodę z chleba. O. Dobra. Gdy wyciśniemy chleb, trzeba go dobrze rozrobić, żeby nie było jakichś grudek. Ja tutaj zawsze sobie dodaję do zanęty zwykłą czarną ziemię. Wtedy lepiej ją widać na dnie. Zwłaszcza u mnie, bo mam teraz czyste dno. Zanęta wychodzi taka fajna, czarna. Fajnie. O. Sypnę sobie trochę kukurydzy. O.
Sami zobaczcie. O, tak to wygląda. Pokażę wam teraz, jak to wygląda na metodzie. Tutaj jako kukurydza, jako przynęta. O, tak to wygląda. Tak naprawdę ładnie. Do koszyka na federze klasycznym wygląda to tak. Proszę. Naprawdę ładnie to się prezentuje. O, tak to się prezentuje w wodzie. Kukurydza nawet się odpadła. Po jakichś 2 minutach tak fajnie się rozpuszcza. No tam tak samo. Jeżeli chcecie łowienie na tą zanętę w następnym filmiku, piszcie w komentarzach łowienie.